Witajcie, witajcie, witajcie. W dzisiejszym odcinku będzie o pluginie TNTBow, który pozwala nam na strzelanie z TNT zamiast ze strzał, już z odpalonych TNT. Myślę, że plugin bardzo się przyda. Ja go widziałem chyba ponad miesiąc temu i był troszeczkę bardzo popsuty, dlatego go nie nagrałem, bo było zrobione w ten sposób, że nie można było używać żadnych, nie można było w ogóle używać strzał, tylko się strzelał z TNT-ku bez znaczenia jaki był łuk. Chociaż tam były straszne bugi, ale teraz zostało to bardzo fajnie naprawione. No i może zacznijmy od tego, jak się robi taki łuk. Potrzebujemy na pewno crafting table, bo jest potrzebne nam pole 9, 3 na 3, nie możemy tego sobie stworzyć w naszym ekwipunku. Potrzebujemy również łuku. No i to wszystko. No i oczywiście nie wiem, czy potrzebujemy strzał. Zaraz zobaczę. Chyba wiecie co, w trybie survival są nam potrzebne strzały, ale oczywiście teraz jestem na game'ie, więc nie są. No i oczywiście TNT, bez którego też się nie obejdzie. I sprawa wygląda tak. To robimy coś w stylu, nie wiem, no... Już prościej się chyba tego nie da wyjaśnić, wystarczy tylko spojrzeć. Dookoła jest TNT, a w samym środku jest łuk, który enchantuje się nam jakby na Infinity 10. Ale powiem wam ciekawostkę, że możecie to zenchantować, mając plugin na przykład od jakiegoś tam enchantu na te Infinity 10 i to właśnie się stanie tym pluginem, bo każdy łuk posiadający nieskończoność 10 będzie strzelał z TNT. Zwykły łuk, jak widać, działa. Możemy go, nie wiem, zenchantować Enchant Infinity 4. Aha, zobaczcie, jest za wysoki. No zobaczcie, widzicie? Bez pluginów do enchantu, na przykład, nie wiem, Enchant Plus, nie zenchantujemy tego na więcej niż jeden. Dlatego Infinity 10 jest jakby niemożliwe i dlatego jest użyty taki znacznik tych łuków z TNT. No i to sprawa wygląda tak, że napinamy łuk, no i zobaczcie. I zamiast strzały wylatuje nam TNT, które tam za chwilę sobie gdzieś wybuchnie. Ja się stąd lepiej odsunę. Jak widać, wszystko działa i wszystko rozsadza. No, więc to by było chyba wszystko. Jest oczywiście plik konfiguracyjny, który ma jakieś dwie marne linijki, bo oczywiście plugin dopiero powstaje. Uprawnienia do komendy helpa tego pluginu oraz uprawnienia do strzelania, że nawet jeżeli ktoś osiągnie taki łuk, to czy będzie mógł z niego strzelać, czy nie. Oczywiście tam możemy wpisać, że to jest op lub nie musi być to op, to w zależności, czy chcemy to tylko dla siebie, czy na przykład dla wszystkich graczy na serwerze. Link oczywiście jest w opisie. Zapraszam do pobrania, do ściągania, no i oczywiście testowania. I dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Meee.